V I P Mixer. Miks plotek i faktów z życia gwiazd.
Radek Skowron, witamy. Dziś program rozpoczynamy od niesystematycznego cyklu pojawiającego się co jakiś czas Dzieci słynnych gwiazd. Czy mają łatwiej, czy trudniej? Czasem narzekają, że obciążenie znanym nazwiskiem jest ich problemem, a niektórzy z tego korzystają i niektórzy radzą sobie doskonale. Zza oceanu dochodzą do nas wieści i sukcesy córki słynnego aktora Charlie'ego Sheena. Pociecha rozpoczęła swoją działalność aktorską już w wieku osiemnastu lat, no bo wtedy już mogła pojawić się na portalu dla dorosłych, gdzie prezentuje swoje roznegliżowane fotki. Tato na początku kręcił nosem, no bo wiadomo, ale jednak kiedy zobaczył, że moda w trzy lata od momentu założenia swojego konta zarobiła trzy miliony dolarów, no to już powiedział, a niech tam. Można powiedzieć, że to jakaś działalność aktorska jednak jest, czyli trochę poszła w ślady ojca, ale w przypadku taty liczy się jednak chyba prawdziwe aktorstwo. Do prezentowania fotek przydadzą się jakieś gadżety, to znaczy jeśli są roznegliżowane fotki, no to już nie musicie dużo dodawać, ale gdyby ktoś chciał jakieś dodatki, to swój sklep poleca Michał Szpak. Proszę bardzo, tank topy za dziewięćdziesiąt złotych, bluzy za dwieście sześćdziesiąt, koszulki za sto trzydzieści. Można też jakieś dodatki, na przykład skarpetki za pięćdziesiąt pięć złotych albo wełniany beret za sto dziesięć. Jeśli chcecie swoim wizerunkiem zbliżyć się do Michała Szpaka, to jest właściwy sklep. Kończymy też cyklem Doda kontra Byli albo Byli kontra Dorota. W odpowiedzi na rozliczne opowiadanie o swoich byłych odezwał się znów jeden z byłych, Dariusz Pachut, i stwierdził, że nie zna bardziej zakłamanej i żenującej osoby niż Dorota. No to właściwie to już, no to nie potrzeba komentarza z naszej strony.
V I P Mixer.